Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Rozpoczęliśmy duże emocje związane ze startami Polaków w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Rozpoczęliśmy od dalekich antypodów, od serii F R O C, e, czyli Formula Regional Oceania Championship. Dla starszych kibiców motosportu jest to po prostu, po prostu Toyota Racing Series, bo właśnie w tę e, nazwę zmieniła się ta zasłużona dla motosportu seria, którą w przeszłości wygrywali znani kierowcy. Jest to seria odbywająca się w Nowej Zelandii na pięciu różnych torach. No i można powiedzieć, e, co to za seria? Przyjeżdżają goście z Europy, objeżdżają ogórów z lokalnych. Nie, nie, nic bardziej mylnego. Startują tam naprawdę dobrzy zawodnicy z całego świata, również z Europy, ale i z Chin, z U S A, no i oczywiście przedstawiciele lokalnych społeczności. Kogo mamy oprócz Romana Bilińskiego, bo o nim będzie tutaj dużo mowa, bo sprawił nam dużo radości w ten weekend. Na przykład mamy Nicola Lacorte, to jest ktoś, kto jeszcze niedawno rywalizował z Kacprem Sztuką we włoskiej Formule cztery. Mamy Michaela Sheena, Gerarda Xie, Christiana Mansella czy Alexa Crosby. I właśnie w tej serii, w której w pierwszej rundzie wzięło udział siedemnastu zawodników, no dominował, po prostu tak trzeba powiedzieć, Roman Biliński. Roman Biliński, który od dwóch sezonów jeździ z polską flagą, cały czas podkreśla te swoje związki z Polską, uczy się polskiego języka, wysyłane są informacje prasowe po polsku, no i jeździ już pełnoprawnie z polską flagą, widać to na jego bolidzie oraz w wynikach. Akurat hymn nie był grany, gdy Roman wchodził na najwyższy stopień podium. No i Roman właśnie w tej serii postanowił przygotowywać się do swojego głównego wyzwania w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli ponownych serii startów w serii Freca, Formula Regional European Championship by Alpine. W tej serii już po raz trzeci pojedzie z zespołem Tridentu. Roman Biliński pojechał na antypody i leje tam chłopaków. Po prostu. E, trzeba powiedzieć, że świetnie się spisywał w wyścigach, przede wszystkim w wyścigach, ale w kwalifikacjach też nie było źle. Treningi były zmienne, potrafił być pierwszy, ale potrafił też być na końcu stawki. Tak czy inaczej, gdy przyszło do tej właściwej rywalizacji, Roman Biliński spisał się rewelacyjnie. W pierwszych kwalifikacjach wykręcił drugi czas, startował z drugiego pola, no i dość szybko przebił się na prowadzenie, to prowadzenie utrzymał i wygrał pierwszy wyścig. Do drugiego wyścigu kierowcy startowali z odwróconej kolejności pierwszej ósemki, czyli akurat Roman Biliński, wygrywając pierwszy wyścig, startował z ósmego pola. No i co? Przebił się na drugie miejsce. Świetnie wyprzedzał już po starcie, wyprzedził dwóch kierowców, potem na każdym kolejnym okrążeniu prawie wyprzedzał kolejnego rywala, aż zbliżył się nawet na sekundę do lidera, którego niestety nie udało się wyprzedzić. W trzecim wyścigu Roman miał startować z czwartego pola, bo kwalifikacje tak zarządziły, natomiast Christian Mansell dostał karę za kolizję, no i przez to został przesunięty trochę dalej w, w stawce.
Roman startował z trzeciego pola, na początku musiał się mocno bronić, żeby to trzecie pole utrzymać, e, trzecie miejsce utrzymać, ale się udało, a potem rozpoczął e, znowu pogoń za liderami. Najpierw wyprzedził drugie miejsce, potem pierwsze i znowu wygrał, czyli bilans dwa zwycięstwa, jedno drugie miejsce. E, w efekcie jest liderem i to zdecydowanym e, Formula Regional e, Oceania Championship po pierwszej rundzie, po rundzie na torze Taupo. Ma osiemdziesiąt osiem punktów, nomen omen, no i za tydzień będzie rywalizował na kolejnym torze, tym razem w Manfeild. Tam będzie bronił tego prowadzenia. Jak sam mówi, no tutaj są mocni kierowcy i trzeba będzie bardzo cisnąć, żeby to prowadzenie utrzymać. Roman startuje w zespole M dwa Competition i może teraz zaprezentuję Wam, co powiedział po tym swoim rewelacyjnym weekendzie wyścigowym. Kocham Taupo, nie wierzę w to, co się stało w ten weekend. Wszyscy tego potrzebowaliśmy i tutaj wtrącę swoje zdanie. Rzeczywiście chyba bardzo potrzebowaliśmy takiego wyniku Romana Bilińskiego, takiego przebijania się, takiej rywalizacji. To jest to, co widzieliśmy w jego wykonaniu w G B trzy Championship, czy wcześniej w brytyjskiej Formule cztery, kiedy potrafił walczyć świetnie, spisywał się na mokrym torze, a pierwszy wyścig rozgrywany był właśnie na to przesychającym torze i to były takie trademarki Romana Bilińskiego. Tego nie widzieliśmy w serii Freka, czy rzadko widywaliśmy w serii Freka, być może za sprawą zespołu. Tym razem widać, że no, ten jego zespół jest chyba najlepszym, czy jednym z najlepszych w serii, a do tego trzeba jeszcze dorzucić świetną dyspozycję kierowcy, który musiał też pokonać swoich partnerów zespołu i zrobił to bezapelacyjnie. Dalej wypowiedź Romana. Po starcie zachowałem swoją pozycję, a potem robiłem wszystko, aby zbliżyć się do prowadzącej dwójki. To się udało. Prosta przeciwległa zapewniała sporo miejsca na wyprzedzanie. Wiele dla mnie znaczy wywalczenie trofeum upamiętniającego Danego Hulme, czyli mistrza świata z F jeden z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. To legenda i jestem z tego dumny. Bardzo się cieszę, że udało się ją wywalczyć. Do Manfeild jadę jako lider mistrzostw. Ciąży na mnie odpowiedzialność, ale zrobię wszystko, aby taki stan rzeczy się utrzymał. Dziękuję M dwa Competition za dostarczenie tak znakomitego bolidu. Tak podsumował Roman swój występ. No i trzeba powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni, dobrze się to oglądało, bo te wyścigi można oglądać na żywo. Oczywiście zapraszam na powrót Roberta kropka p l, bo tam widzicie wszystkie streamy, jakie są i możecie sobie właśnie tego, te, te, tę serię wyścigową obejrzeć z udziałem Romana Bilińskiego. No i teraz pozostaje tylko liczyć na to, aby za tydzień w Manfield było podobnie, aby też Roman Biliński nam dominował. Słuchajcie, skoro już się widzimy, mamy początek tygodnia, w którym mogą być jakieś ciekawe, fajne ogłoszenia. Myślę, że możemy się czegoś spodziewać również z udziałem polskich kierowców i serii wyścigowych, znanych serii wyścigowych, ale zanim one nastąpią, to jeszcze omówmy kilka ciekawych informacji, które pojawiły się w ostatnich dniach związanych właśnie z Formułą jeden. Po pierwsze Madryt i podobno już w tym, w tym tygodniu ma być pierwsze potwierdzenie tego, że Formuła jeden przenosi się z Barcelony do Madrytu na taki półuliczny, półpermanentny tor, który będzie zlokalizowany obok centrum wystawienniczego, niedaleko lotniska.
Świetna lokalizacja, Madryt, tor uliczny, no wiemy, że Formuła jeden lubi to ostatnio i tam ma się ścigać Formuła jeden już od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wtedy Barcelona znika z kalendarza, a na jej miejsce wchodzi Madryt. No zobaczymy, czy do tego dojdzie. F I A studzi troszkę entuzjazm, mówi, że jeszcze ten tor musi zostać homologowany i tak dalej, i tak dalej, ale patrząc na Miami, Las Vegas i wiele innych przykładów, choćby Arabię Saudyjską, tego, że takie tory się tworzy, można się spodziewać, że w tych plotkach jest sporo prawdy. McLaren podał swoją datę prezentacji, jest ósmym zespołem, który oficjalnie potwierdził tę, tę datę. Będzie to czternastego lutego, czyli ta sama data co prezentacji Mercedesa w walentynki, zatem wiemy, co będziemy robić i nasze drugie połowy muszą to zrozumieć. No, prezentacja zespołu F jeden, no to jest coś. Oczywiście pamiętamy, że McLaren jako pierwszy zespół pokazał już swoje malowanie na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale no, widzimy je na starym bolidzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał nowy i to będzie chyba najciekawsze w tej prezentacji, bo oczywiście skład zespołu i główne osoby w nim się nie zmieniają. Powiem jeszcze o ciekawej wypowiedzi Berniego Ecclestona o Mohamedzie Ben Sulayemie, czyli byłego szefa Formuły jeden, o obecnym szefie F I A. I tutaj wziął w obronę krytykowanego ostatnio Mohameda Ben Sulayema Bernie Ecclestone powiedział, że no, czy tak powiedział dość, dość, no nie wiem, może obraźliwie, ale powiedział, że to jest prosty człowiek, któremu zależy na dobru tego sportu, on reprezentuje federację, a nie szefa zespołu i tak dalej. I mimo że on, jako Bernie Ecclestone, postępowałby inaczej na miejscu Mohameda Ben Sulayema, to y, trzeba mu dać kredyt zaufania i trzeba no, poprzeć jego działania, ponieważ one zmierzają dla dobra sportu, a nie jakichś korzyści jednego czy drugiego. Interesująca wypowiedź, oczywiście każdy może ją ocenić jak chce. No i jeszcze kolejna ciekawa wypowiedź, Helmut Marko o Günterze Steinerze, o tym odejściu Günthera Steinera z Haasa, czy wyrzuceniu, może tak powiedzmy, nieprzedłużeniu umowy. Otóż Helmut Marko powiedział ciekawą rzecz, że gdy wzlecisz za wysoko, to potem możesz bardzo szybko spaść i to dotyczy popularności, jaką Günther Steiner zyskał dzięki serialowi Drive to Survive na Netflixie. Helmut Marko uważa, że ta popularność była tak duża, że troszkę się nią Steiner zachłysnął i chciał udziałów w Haasie w zamian za tę popularność, w zamian za to, że jest takim troszkę ambasadorem tego zespołu, że przynosi dużo popularności tej ekipie, no czego nie da się ukryć. No i podobno właśnie tu była kość niezgody między nim a Gene'em Haasem. Do tego doszły warunki, wyniki, przepraszam, zespołu i tego, że nie udało się prawidłowo wprowadzić tej koncepcji żądanej przez Gene'a Haasa, czyli tego, tej koncepcji Red Bulla, jeżeli chodzi o aerodynamikę. No i przez to jakby było, wszystko się złożyło w odejście Günthera Steinera. Ayao Komatsu go zastąpi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ayao Komatsu póki co obawia się o to, żeby w ogóle bolid ruszył podczas testów w Bahrajnie, a te już za miesiąc i dwa dni? Nie, za miesiąc, dokładnie za miesiąc od dwudziestego pierwszego, czyli e, dwadzieścia dziewięć dni, trzydzieści dni zostało do startu tych testów. To tyle, jeżeli chodzi o krótki przegląd. Cieszymy się z sukcesów Romana Bilińskiego, czekamy na kolejne, będziemy śledzić jego starty. Oczywiście trzymam cały czas rękę na pulsie na powrót Roberta kropka p l. Bardzo będę wdzięczny za subskrybowanie tego kanału, zostawienie dzwoneczka, no i też komentarza dla zasięgu, żebyśmy się spotykali w większym gronie. Ehm, dziękuję wspierającym kanał na YouTube, na Patronite, na Buy Coffee to i na Tipply. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!